Kapela podwórkowa Paka Sędzisza z Sędziszowa Małopolskiego najlepsza na 41. Ogólnopolskim Festiwalu Kapel Folkloru Miejskiego imienia Jerzego Janickiego w Przemyślu. W rywalizacji uczestniczyło 9 grup z całej Polski. Festiwal odbył się w dniach 11-12 maja w Centrum Kulturalnym w Przemyślu. Kapele tradycyjnie zagrały również na podwórkach i ulicach miasta, gdzie, jak to dawniej miało miejsce, umilały czas mieszkańcom.
Od wioseczki do wioseczki jadą sobie cyganeczki. Idą, jadą, z karty wróżą, że pieniędzy trzeba dużo. Za pieniądze pop się modli, za pieniądze władza podli. Pieniądz cieszy, pieniądz smuci, za pieniądze żonę kupisz. Idą cyganeczki, a wiatr im w oczy dmie. Z taborem cyganie rozłożyli się. Dia, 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 szaba, da, ba, da. Za zdrowie cyganek wypijmy aż do dna. Dia, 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 szaba, da, ba, da. Za zdrowie cyganek wypijmy aż do dna. Ola Boga, co takiego?
Ola Boga.
Nie ma chłopca jednego.
Nie ma, nie ma.
Czy go woda zatopiła, czy go inna omamiła?
Omamiła.
Jeśli woda zatopiła, to wyrzuci, to wyrzuci. Jeśli inna omamiła, to nie wróci, to nie wróci. Idą cyganeczki, a wiatr im w oczy dmie. Z taborem cyganie rozłożyli się. Dia, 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 szaba, da, ba, da. Za zdrowie cyganek wypijmy aż do dna. Dia, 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 szaba, da, ba, da. Za zdrowie cyganek wypijmy aż do dna.
Od wioseczki do wioseczki jadą sobie cyganeczki. Jadą sobie z karty wróżą, by pieniędzy było dużo. Jadą, droga im umyka, bo se wiozą polityka. Wiozą rano go o świcie, by był pierwszy przy korycie. Idą cyganeczki, a wiatr im w oczy dmie. Z taborem cyganie rozłożyli się. Dia, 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 szabada, bada. Za zdrowie cyganek wypijmy aż do dna. Hej! Dia, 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 szabada, bada. Za zdrowie cyganek wypijmy aż do dna.
Ogólnopolski Festiwal Kapel Folkloru Miejskiego w Przemyślu jest najstarszą i najbardziej znaną tego typu imprezą w Polsce. Ma za zadanie chronienie i pielęgnowanie tradycji miejskiego folkloru oraz prezentowanie twórczości kapel podwórkowych. W tym roku podczas festiwalu najlepsza okazała się Paka Sędzisza.
Tegoroczny festiwal był pewnie dla nas bardzo udany, bo wszyscy odczuwamy, że wystąpiliśmy dobrze, pozytywnie zostaliśmy odebrani przez publiczność, co było słychać podczas naszego występu, kiedy były brawa.
Paka Sędzisza repertuar na festiwal dobierała z wielką starannością. Chcieliśmy, żeby był zróżnicowany i każda osoba z publiczności znalazła w nim coś dla siebie, mówi kierownik kapeli Paweł Gnacek.
Generalnie jest to taki nasz autorski program, każdy się do niego przyczynił i wypadliśmy według mnie bardzo dobrze.
Przemyski festiwal daje możliwość obcowania z muzyką miejskich ulic, podwórek. Dla artystów to doskonała okazja do wymiany doświadczeń i czerpania inspiracji.
Podglądamy się, znamy się już od wielu lat, bo jeździmy na te festiwale już dosyć długo i jest to takie dla nas budujące. Kolokwialnie mówiąc, odgapiamy trochę od nich, oni od nas i rozmawiamy o tych swoich problemach.
Ta impreza jest potrzebna, choćby z tego względu, że chcemy kultywować ten folklor, zarówno kapel podwórkowych, jak i kapel folkloru miejskiego. On tak aż bardzo się przynajmniej w dzisiejszym wydaniu nie różni. No i takie festiwale pomagają nam w układaniu repertuaru. Oczywiście spotykamy się razem na tych festiwalach z kapelami. Widzimy, jaka jest reakcja publiczności, dla której przede wszystkim chcemy grać.
Zanika Po prostu takie granie uliczne, granie naturalne na rzecz jakichś tam grań elektronicznych, dyskietek i tego typu. A to jest granie, co kto umie, to to gra. Każdy nie jest zawodowcem, po prostu robi to dla pasji, żeby po prostu jak najdłużej trwała, była ta muzyka.
Paka Sędzisza to kapela podwórkowa z bogatym dorobkiem artystycznym, która ma na swoim koncie wiele sukcesów. Na festiwalach budzi uznanie nie tylko wśród publiczności, ale i innych zaprzyjaźnionych kapel.
Spotykamy się na festiwalach, na przeglądach i przyjaźnimy się, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, no bardzo fajnie grają i obijemy im brawo, oklaskujemy i podziwiamy, że tak fajnie grają. Przedstawiają fajną muzykę, fajny rodzaj muzyki, która jest zbliżona właśnie do tej muzyki, jaką potrzeba grać na festiwalu.
Jak widać po wynikach, które kapela osiąga, no to powiem, że pogratulować, pogratulować i Sędziszów powinien być dumny z tej kapeli.
Tworzą autentyczne pieśni wręcz można powiedzieć, bo kapele podwórkowe takie jak my, no i Paka Sędzisza, no i co tu dużo godać, przecież już sama wczorajsza nagroda, te pierwsze miejsce świadczy o tym, że robią bardzo dobrze to, co robią. Czyli chcą dla potomnych zostawić w swoich piosenkach to, o czym te piosenki po prostu mówią. O życiu codziennym, może i o rzeczach też wyimaginowanych, tak jak to w sztuce, licencja poetyka, że się tak wyraża.
Paka Sędzisza istnieje od 2001 roku. We wrześniu świętować będzie swoje urodziny.
Jesteśmy kapelą, która kończy 18 lat, czyli jesteśmy kapelą pełnoletnią. Dlatego tak wymyśliliśmy sobie, że ten festiwal będzie w tym roku we wrześniu, 28 września, na który wszystkich serdecznie zapraszamy. I na ten festiwal zapraszamy trzy jeszcze zaprzyjaźnione nasze kapele, które wystąpią u nas w Sędziszowie Małopolskim w Domu Kultury.
Podczas jubileuszu gościnnie wystąpią Szczebrzeska Kapela Podwórkowa, Kapela Cianto z Rzeszowa oraz Śląska Kapela z naszego miasteczka.
Jesteśmy ze Szczebrzeszyna. Gramy folklor miejski, nasze utwory, utwory Lwowa, utwory ulic Warszawy, no i własne kompozycje.
Jesteśmy kapelą z Rzeszowa. Prezentujemy folklor miejski. Istniejemy od 10 lat. Bierzemy czynny udział w wielu festiwalach na terenie całej Polski.
Kapela z naszego miasteczka przez 25 lŏt nosiła nazwa Trzy Ôfiary Drogi do Europy, ale po załatwieniu wszystkich formalności europejskich zmienili my nazwa i nazywōmy sie tak, jak sie nazywōmy, jak żech już wspōminoł, Kapela z naszego Miasteczka. No i przede wszystkim tworzymy w naszyj gwarze ślōnskij, gwara ślōnskŏ, autentyczny relikt polszczyzny, który jeszcze sie ôstoł u nas na Górnym Śląsku i to dzięki, proszę sobie wyobrazić, samemu Kazimierzowi Wielkiemu, który w 1335 roku zostawił nas poza granicami ówczesnej Rzeczpospolitej. No i piszemy o wszystkim, o najprostszych rzeczach, kiere idzie na co dzień spotkać, o rzeczach śmiesznych, dowcipnych, ważnych, mniej ważnych, takie, żeby ostały w pamięci właśnie w postaci rymu, tekstu i piosenki.
Kapele podwórkowe to zjawisko kiedyś bardzo popularne w krajobrazie wielu miast. Na polskich ulicach bardzo często można było spotkać grajków. Dziś tradycja folkloru miejskiego przenika się i łączy ze współczesnością. Wszystkich, którzy chcą poczuć się jak na przedwojennej, wypełnionej nie miejskim gwarem i zgiełkiem, a muzyką ulicy, zapraszamy na jubileusz Paki Sędzisza.
Bardzo zapraszamy do Sędziszowa na imprezę, gdzie będziemy my, gdzie będzie Paka Sędzisza i inne kapele podwórkowe, aby możliwość będzie posłuchania folkloru miejskiego. Bardzo zapraszamy.
Jak wszystkim wiadomo, w tym roku kapela z Sędzisza obchodzi 18 lat, od kiedy zaczęła działać. Muszę powiedzieć, że dostaliśmy zaproszenie od niej. No i wybieramy się na jubileusz, za co za to zaproszenie szczególnie dziękujemy, że nas spośród tylu kapel, jakie istnieją na terenie Polski, nas, powiedzmy, sąsiadów zza miedzy też zaprosiła. Również serdecznie zapraszam wszystkich chętnych do posłuchania na tą uroczystość, która odbędzie się we wrześniu.
Piykne panie, przystojni panowie, szanowni państwo, co jŏ gŏdōm, co jŏ gŏdōm, dyć jŏ mōwia, a niy gŏdōm. A coby gŏdać, to by trza tak. Gryfne babeczki, szwarne chopeczki, roztōmili ludkowie, zaprŏszōmy wŏs wszystkich na ôziymnŏstka Paki Sędzisza. Oczywiście impreza ôdbydzie sie w samym Sędziszowie Małopolskim, pięknej miejscowości. My sie niy możymy doczekać, kiedy tam przyjadymy i sie z wami trefiymy. Niy pożałujecie, niy ino ze względu na ta piyknŏ uroczystość, jakōm jest ôsiymnŏstka Paki Sędzisza, ale tyż skiż tego, żeby nŏs ôbejrzeć, nŏs posłuchać, na pewno niy pożałujecie.
A teraz zapraszamy Państwa na pierwszą część 41. Ogólnopolskiego Festiwalu Kapel Folkloru Miejskiego imienia Jerzego Janickiego w Przemyślu. Druga część w kolejnym programie.
Wita was Tomko i młody, i stary. Witają Was dynowskie bawiary, wita was Tonko wśród muzyki żawy. Wita i życzy przyjemnej zabawy. Wita was Tonko i młody, i stary. Witają was dynowskie bawiary. Tonko to my. Niezmiernie nam miło, proszę Państwa, że po raz 15 gościmy u Państwa. Gramy, graliśmy wczoraj, graliśmy dzisiaj i gramy nadal. I gramy piosenkę, tylko podobno na razie jeden utwór, więc chcieliśmy ją zadedykować wszystkim paniom. Choć imię, tytuł ma jedno, Agnieszka. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka? Prosimy o wysłuchanie, możecie Państwo również spróbować z nami śpiewać. Taki pech to się może zdarzyć mnie, tylko mnie. Znam Agnieszkę kochaną, ona też kocha mnie. Lecz nazwiska jej nie znam i adresu nie znam też. I dlatego szukam, wołam wzdłuż i wszerz. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka? Taka milutka, takie oczy ma jak fiołki. Od tylu dni szukam, do wszystkich drzwi pukam, lecz jej nie mogę znaleźć, choć tak bardzo chcę. Przez cały dzień powtarzam wciąż te same słowa. Ile kamienic, ile ulic, ile bram. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka, ta najmilejsza, najcudniejsza, jaką znam? Gdybym ją wreszcie spotkał, byłby cud, byłby raj. Ach, Agnieszko, Agnieszko, luba, daj mi jakiś znak. Tak mi smutno bez ciebie, przyjdź nareszcie, luba, przyjdź, bo bez ciebie już nie mogę dłużej żyć. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka, ta najmilejsza? Od tylu dni szukam, do wszystkich drzwi pukam, lecz jej nie mogę znaleźć, choć tak bardzo chcę. Przez cały dzień powtarzam wciąż te same słowa. Ile kamienic, ile ulic, ile bram. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka, ta najmilejsza, najcudniejsza, jaką znam?
Przez cały dzień powtarzam wciąż te same słowa. Ile kamienic, ile ulic, ile bram. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka, ta najmilejsza, najcudniejsza, jaką znam? Dziękujemy.
Przy rynku w Szczebrzeszynie to nie jest pusta gadka, spokojnie życie płynie, jak dymek z fajki dziadka. Obserwatorzy codziennie myślą, jak uzbierać na mamrota, by różowo widzieć świat. W cieniu ratusza parkowa ławka przyjmuje gości codzienną dawkę. Nikt polityką się tu nie para, ważniejsze z kumplem wypić browara. Nikt polityką się tu nie para, ważniejsze z kumplem wypić browara. Jak zamknął już urzędy i lampy też pogasną, wyjeżdża spod komendy niebieski wóz na patrol. Przejechać trzeba brody, szperówkę patrolować, na błoniu przy remizie jelenia upolować. W cieniu ratusza parkowa ławka przyjmuje gości codzienną dawkę. Nikt polityką się tu nie para, ważniejsze z kumplem wypić browara. Nikt polityką się tu nie para, ważniejsze z kumplem wypić browara. Jak ranne słońce wzejdzie, ożyją znów ulice, obejrzeć targ wybiegną z ratusza urzędnice, przelecieć po straganach, o sklepy zahaczyć, z przychodni czy szpitala znajomych zobaczyć. W cieniu ratusza parkowa ławka przyjmuje gości codzienną dawkę. Nikt polityką się tu nie para, ważniejsze z kumplem Wypić browara. Nikt polityką się tu nie para. Ważniejsze z kumplem wypić browara. Dziękujemy bardzo. I trzeba na ławeczce pić browarka.
Gdy ze swoim chłopcem ukochanym siedzę przy ogniu pośród gór, nucąc piosenkę dobrze znaną, tworząc wzajemnie piękny chór.
Lecz jeszcze czegoś tu brakuje, już wszyscy słyszą, że gitara nam akompaniuje, swoim dźwiękiem nas pomoże. Gitara, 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 grają saksofony, trąby i puzony i gitara stara. Gitara, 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 gdy ją usłyszymy, zaraz się bawimy do białego rana.
Kiedy się bawimy na dancingu, za oknem wróży śnieg. Odgłos gitary w rytmie swingu Cudowny jej dźwięk.
I na podwórkach ją słyszymy, z kapelą pięknie gra. I bierzemy ją na imieniny, bo na imię ma gitara. Gitara, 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 gitara. Grają saksofony, trąby i puzony i gitara stara. Gitara, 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 gitara. Gdy ją usłyszymy, zaraz się bawimy do białego rana.
Dziękujemy Państwu bardzo.
No to dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Zapraszamy do Andrychowa.